Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Czego? Z jakiej gry? Jak już widzicie z Minecrafta? Z jakiej serii? No właśnie, tutaj na tym, przy tym się zatrzymamy na chwileczkę dłużej, ponieważ jak widzicie jestem na mm, dobrze już pewnie w większości znanej mapie, albo też nie, zaraz będę też tłumaczył, na czym to polega, mapie yy, One Block Skyblock, czyli po prostu mamy jeden blok, który się pod nami odradza i z niego pozyskujemy itemy, czyli niszczymy go i z niego wypada na przykład blok drewna, blok kamienia, diamenty i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego ta seria? I skoro już jest podobna seria, która nazywa się Sky Factory cztery, też dzieje się w powietrzu, ale no problem jest taki, że od tamtego momentu robiłem, ym, jakby to powiedzieć, reset komputera. Robiłem po prostu format i czyszczenie dysku. No i mądry ja postanowiłem, że no, zabiorę sobie wszystkie save'y od z Minecrafta. Mm, skopiuję sobie je, żeby je mieć, żeby mieć z czego nagrywać. Ym, albo po prostu, żeby po prostu no mieć te światy, no, no żeby ich nie stracić. Najprościej w świecie tak to ujmę. Ale nie pomyślałem sobie o tym, że jeszcze mam zmodyfikowany świat na Sky Factory, którego już sobie nie zabrałem, więc wszystko, co tam zrobiłem w tym całym jednym odcinku, ym, przepadło. Więc postanowiłem, że nie ma sensu już tej serii dalej prowadzić i znowu od nowa zaczynać, bo nie miałoby to sensu. Po prostu zacznę nową serię, która będzie w tej samej playliście, będzie miała to troszeczkę inną nazwę, ale będzie w tej samej playliście co seria y, Sky Factory cztery i będzie miała y, kolejne numerki, czyli to jest już odcinek drugi z tej serii. Po prostu nie będę tego zaczynał od nowa, bo tamten jeden odcinek został taki bez niczego, więc po prostu tutaj jest informacja na początku tego filmu, że to będzie po prostu kontynuacja tamtej serii. Te odcinki pojawiać się będą troszeczkę rzadziej, nie będą się pojawiać tak często jak Farming czy też y, Survival. Y, no i jeszcze inne gry, które tam pewnie w przyszłości na kanale będą, bądź też jakieś tryby i serie z tych właśnie gier. Y, no dlatego mówię, takie, takie zaszły zmiany w tej serii. No Sky Factory cztery już nie będzie. Być może w przyszłości yy, nagram tego moda albo innego yy, moda tego typu, tego pokroju, ale na razie zajmijmy się yy, tą serią, yy, po prostu żeby, żeby tego tak nie zostawiać, żeby nic z tego, żeby tego nie marnować, tego już, tego jednego odcinka z tego Sky Factory. To zróbmy po prostu drugi już z One Blocka i po prostu zróbmy z tego taką, może nie długą, ale też nie krótką serię, bo moim celem jest po prostu zabicie smoka na tym oto świecie. Zbudujemy sobie jakąś tutaj jakąś bazę, zabijemy smoka, po prostu wykonamy, nie wiem czy tutaj są osiągnięcia, Ym, ja sobie wył- włączę już H U D. Ym, nie ma osiągnięć na tym świecie, więc po prostu ym, my sobie wyznaczymy jakieś cele i jak stwierdzę, że już to jest koniec tej serii, zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy do zrobienia, to sobie tą serię zakończymy. Już dość tego zbędnego gadania, czy ja wiem, czy zbędnego, po prostu nużącego yy, i dla co po niektórych pewnie nawet nieinteresującego, więc zacznijmy sobie i zniszczmy blok, który znajduje się pode mną. Yy, no i tutaj mamy informację, że ten blok się będzie regenerował, tak, w nieskończoność. Że to jest nieskończony blok po prostu. I może pojawiać się coś więcej niż tylko yy, dirt. Bo tak jak mówiłem, drewno również, jak i inne bloki. Yy, no, mówię, będą, z czasem będą pojawiały się również inne bloki. O, no i będą się też pojawiały skrzyneczki, w których są różne rzeczy. Tutaj na przykład mamy nasiona i jabłuszko. Oczywiście taką skrzyneczkę trzeba sobie zniszczyć. Co jeszcze się pojawi? No, informują nas, żebyśmy sobie powiększyli platformę. To jest dobry plan. O, i już informacja. O, o, oj. Informacja i napis znikł. I teraz będziemy po prostu ten blok niszczyć. Na razie z tego co widzę jest sam dirt i dirt. O, drewno znowu się pojawiło. Zbierzemy sobie, o. Kolejna informacja, że jest dziesięć faz. To po prostu ja może mm, przyjmę sobie takie założenie, że wszystkie te fazy przejdziemy, pokonamy smoka, czyli tak jakby głównego bossa w tej grze i to wystarczy. No i jeżeli jeszcze będzie coś do dokończenia, jakiś projekt budowlany, to oczywiście go dokończymy. Na koniec serii zrobimy sobie prezentację świata i to będzie tyle. Po prostu, żeby tą serię domknąć, żeby ona była, żeby tego nie marnować, tak jak mówiłem. Każda faza ma swoją... Ym, y, team to był... Znam słowo po angielsku, wiem co ono znaczy, ale nie mam pojęcia jak nazywało się, co znaczyło ono po polsku. No taki... Taką swoją... No, zgubiłem słowo, no. Jak co tam było napisane? Ym, team, czyli to jest... Cholera jasna! Sprawdzę sobie, a cze, od czego mam tłumacza? Już wam mówię, co to znaczy. Temat. Albo motyw. O, motyw. Właśnie, motyw. To miałem, to miałem na myśli. No, kontynuując to, co nam się pokazało na ekranie. Pierwszą fazą są... Yy, znowu zapomniałem słowa. Doli, nie doliny, tylko łąki po prostu. No, zwykły biom taki podstawowy minecraftowy. To jest pierwsza faza. Ja pierdzielę, przestraszyłem się, już chciałem zrzucić tę świnkę biedną. Ym, fajnie, że mogę No, że bloki pasują, że moby pojawiają się pasując do bloków. Tak jakby tematycznie, czyli świnka na plainsach występuje. Logiczne to jest. Boję się, że stracę tę świnkę, więc zrobimy sobie tak. Mhm. Stwórzmy sobie... No chyba nic pożyteczniejszego z tego nie stworzę. O, tak, zróbmy. Zróbmy sobie tutaj twarde, duże bloki. Tak wiem, że mogę zrobić półpłytkę, ale zaraz to zrobię. Świnko, idź tam, proszę, i nie spadaj. Tak i tak. No halo, halo. Okej, super. Crafting mamy. Zaraz sobie go postawimy. Zniszczmy to, żeby ten... Świnko, no, żeby te napisy... Mm, okej. Przesuń się, no. Że im dłużej będziemy ten blok kopać, tym później, tym będą się, tym będą występowały rzadsze bloki. Po prostu tutaj się będą spawnowały. Mm, o, takich lagów nie lubimy. Oj, co tu jest napisane? Y, ale nie zapominaj, żeby za-, zapisywać, żeby zabezpieczyć swoje itemki w skrzynce. O, i dostaliśmy sadzonkę, bo bez niej no to biada, biada. I kurde, no jeżeli spadnę, moje wszystkie itemy przepadną. Mogę to przybliżyć? Nie mogę. No, przepadną. To chyba logiczne, że jak spadnę, to przepadną. Okej. Okay. Zniknął już chyba ten napis na zawsze. Tak mi się wydaje, więc zróbmy sobie tutaj ten crafting. Mm, tak. Przeróbmy sobie to, zróbmy sobie półpłytek troszeczkę. Zróbmy sobie też y, narzędzia jakieś. Siekierkę i łopatę, żebyśmy mogli niszczyć te bloki szybciej. I zróbmy jeszcze sobie półpłytek. Ok, zróbmy z tego sobie patyczki. I... I zróbmy pyk, pyk, pyk. Postawmy sobie to. I znowu trzy bloczki, pyk, pyk, pyk. Żeby tutaj sobie rosło drzewo. Pyk, pyk, pyk. Żeby już oprócz tego, że będziemy wykopywać bloki, to jeszcze będziemy pozyskiwać właśnie drzewo z drewno z, z sadzonki. Robi się noc i ciekawe, czy będą tutaj mi się spawnowały mobki. Świnko, naprawdę, przejdź się tam. A, zrobiłem sobie łopatę. Dobra, pyk, pyk. Drewno. Potrzebuję jeszcze trochę drewna, żeby tą platformę tak, wiecie, powiększyć. I zrobimy sobie zagrodę dla świnki. Trzeba się nią za-, oj, zaopiekować. Co tu napisane? Co, co? Yy, bloki takie jak gravel yy, będą spadać w dół. A, no to super, że mnie o tym poinformowaliście, czyli gravelu nie jestem w stanie wydobyć. Ym. Aha, czyli musimy tam postawić jakiś bloczek, żeby do tego nie dopuszczać. Jak ja mam to uczynić?
Ten, ten przedmiot ci w tym pomoże. Jakie to jest dobre. Zajebiście. Okej. To ja sobie to zniszczę i zrobimy coś takiego. Okej, czyli woda. Nie, może inaczej. Mhm. Pyk, pyk, pyk. Zróbmy sobie tutaj tą platformę do końca. Mhm, super jesteś. Pyk, pyk, pyk. Będziemy mieli już ym, jakiś bezpieczny... No bezpieczny pole manewru, no. Żeby tutaj nie, nie graniczyć ze śmiercią. Postawię sobie tutaj skrzyneczkę. Mm, co, co ja wszystko mogę stracić, więc ja sobie po prostu wszystko na sekundę odłożę. No dobra, no może nie wszystko. O, ten bloczek sobie weźmiemy. O, i postawimy sobie tam pod spodem jedno drewienko. Pyk, siup. Po prostu. A, to by nie było niepotrzebne. Dobra, super. Zabieram tą wodę. Ona się jeszcze bardzo przyda, jestem tego pewien. Odstawiam do skrzynki, dirta też. Wezmę sobie to i pójdziemy sobie dalej wydobywać. Albo nie, weźmy sobie dirt. Hmm, albo nie. Zobaczmy, co nam teraz będzie dropiło. O, i teraz możemy wydobywać gravel. Super. Tak myślałem, że tu jakiś kruczek musi być. Drewienko, dircik. O, co teraz dostałem? Jesteś gotowy na przygodę? Oczywiście, że jestem gotowy na przygodę. Co to się stało? Yy, no jakiś... O, jakaś... Mm, nie, nie wiem, co to znaczy. Nie będę nawet próbował tego wymówić, ale podoba mi się ta pochodnia. Postawię sobie ją... Gdzie sobie ją postawię? No, chociażby... Tu sobie ją postawię. Super, niech będzie tutaj. Zabieram tą skrzyneczkę. Skrzynki się przydadzą. Bedrock. Nowa faza, z tego co rozumiem. Yy, ulepszenie. Świnko, przesuń się, bo mi zasłaniasz napisy. Ulepszenie za trzy, dwa, jeden. I teraz mamy... Aha! I teraz osiągnęliśmy fazę pierwszą. The Plains. I teraz wystarczająco kwiatków i drzew yy, rośnie tutaj, żeby, aby przeżyć. I teraz mamy tak, yy, ustawienia. Help menu, change language, no my nie potrzebujemy języku zmienić. Chociaż jest polski? <laughs> Nie ma. To nie. Skip to face, my nie chcemy. I help menu. O, czyli tutorial przeszliśmy i teraz mamy fazę pierwszą. No i widzicie, tych faz jest tutaj chyba dziesięć. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, tak jak pisali, tak jest. Dobra, więc powróćmy do zbierania sobie tego.
Jeszcze powiększmy tą platformę, żeby świnka miała gdzie mieszkać. Zaraz zrobimy jej ogrodzenie, żeby jej nie stracić. Tylko boję się też mobów, bo grałem sobie to kiedyś tak for fun, sam dla siebie. Mm, po prostu. I zrespił mi się creeper. No i niewiele mogłem mm, zrobić. No niestety niewiele ze mnie zostało. Melon, super. Trzy melony, jedzenie, no właśnie. Drewno inne, dobra, to chwila. Mm, zróbmy sobie tak. A, to jest, ta skrzynka się nazywa tak. Szkoda, ale... A, jak ją postawię, to już tak się nie będzie nazywała. Pyk. A, dobra, jednak będzie, nieważne. Pyk, pyk, pyk. Weźmy sobie to. A dostałem już jakiegoś kobla? Nie, gravel dostałem jak na razie. Mm, tak sobie zróbmy. Okej. Tu mamy drzewko, a tu sobie zróbmy platformę. Pyk, pyk. O, taką. Większej nam nie potrzeba. I ogródźmy ją, żeby świnka miała gdzie sobie żyć. Albo na razie jej nie grodźmy, po prostu niech tutaj jest miejsce jakieś, żeby ona się... Nie, ale nie spadaj. Broń Boże, nie rób tego mi. Tam, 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 idź, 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 idź. O, tak. Dziękuję ci bardzo. Mm, sadzonka. A więc skoro sadzonka, to zrobimy sobie pyk. I ją tu zasadzimy. Jeszcze jedna by się przydała, ale z tego co widzę brak. Obecnie brak. Drewno. Zaraz. Idźmy, wydobądźmy. Wy... O, słowo. Mm, wykopmy drzewo brzozowe. No i trochę trawy, trawy, trawy. O Jezu, jak się przestraszyłem znowu. Dobra, teraz już trzeba zrobić ogrodzenie i te świnki, żeby ich nie stracić po prostu. Będzie... O, no, okej. Będzie źle. Może z tego drewna zrobimy patyki. Okej, okej. Jeszcze trochę drewna nam się przyda. Tak trzy cztery bloki. Albo nie, wykopmy do końca łopaty, okej? Skończy nam się łopata i... Jezu. Okej, starczy. Teraz muszę iść po... <laughs> Tak, pyk. Siup. To przeróbmy sobie na patyki. Zróbmy tak, zróbmy tak. Pewnie za dużo, a co z tego, że za dużo?
Okej. Muszę was teraz tam zaprowadzić. Mhm. Tylko jakby to zrobić? Jeszcze furteczkę sobie zrobię, pyk. Pyk. Teraz będzie deficyt drewna. Bo wszystko zużyłem na te rzeczy. I teraz tak, poproszę ciebie dalej. O. Trochę tutaj ciasno będzie. Będziecie mieli trochę ciasno, ale no co ja wam poradzę. Krówko, idź tam, idź. Idź, krówko. Super, jeszcze świnka. Idź, idź, idź. Pyk. Nie, nigdzie nie idź. Okej, super, mamy zwierzęta zabezpieczone. Chociaż trochę niebezpiecznie, że one są tak blisko tego bloku. Mm, ale nic, nic z tym więcej nie zrobię na ten moment. Idę jeszcze sobie zrobię łopatę. A, no to już sobie zrobiłem. Okej, okej, rozumiem. Drewno, proszę. Błagam was o drewno. Bo nikt nie chce rosnąć. Naprawdę, będzie straszliwie źle. O, super. Nowa sadzonka. No to się przyda. Dzień się robi. Może zaczną jakoś logicznie te drzewa rosnąć, a nie czekać nie wiem na co. Na razie to one się... No nic nie robią. Jezu. Owco? Serio? Naprawdę? No. Aha, a to złapałem. A nie, dobra. Okej, okej. Ojej. Owieczko. Zapraszam, zapraszam. Nawet nie, nawet nie dyskutuj. Super. Kopiemy dalej. No trochę drewna by się przydało, no nie ukrywam. Nie ukrywam. Chciałem jeszcze te narzędzia sobie zrobić, ale z tego co widzę to... Dobra, na jedzenie też nie narzekam. Póki obrażenie dostaję i nie sprintuję, nie jest to problemem, ale gdy już będę ym, dostawał obrażenia i biegał, to, to już stanie się problematyczne. I jest drewno tak jak chciałem i są dwa kurczaki tak jak chciałem. Kurczaki też to muszę zaprowadzić i je już będę mógł rozmnożyć, ale na razie nie. My sobie zrobimy zaraz farmę, może to już w kolejnym odcinku. Ale was poproszę tam. Widzę, że szybciej się przepycha. Dobra, nie, inaczej. O, już mamy, o kurde, ile my już dirta mamy. Proszę was.
Na razie was nie będę rozmnażał. Okej, super jest. Dobra. Mamy drewno na narzędzia. Więc sobie zróbmy te narzędzia obiecane. Zróbmy sobie też porządek w tej skrzynce, bo trochę burdel. Yy, syf mamy trochę w tej skrzynce. Nie mówimy tak brzydko, nie mówimy. Trochę tego. Trochę tego. Siekierkę. Pyk. Łopatę. Okej, i zobaczcie, mamy siekierę, łopatę. O, to zużyjemy sobie jeszcze tą siekierę w tym odcinku, żeby nie było. Mm. Dirt. O, melonik. Znowu ziemia. Glina. Z gliny też coś ciekawego. O, o, no. Długo nie pokopałem. Jeszcze tego melonika. Okej, super. Y, widzę, że został dirt. Najzwyklejszy w świecie. Okej. Szkoda, że te drzewa nie rosną. Nie wiem, one są za blisko, czy ja jestem jakiś, nie wiem, inny, że nie umiem tego zrobić. Plain chest, aha, okej. To te skrzynki trzeba stawiać. To też jest chyba skrzynka ta, pod, taka, co dostałem. Zabierzmy sobie stąd wszystko. I zróbmy porządek, czyli tą skrzynkę sobie weźmy. Mm, hmm. Tu zróbmy tak, to wypierdzielmy. O, a mogę? Mogę, okej. Nie, czyli jednak skrzynki muszą być tutaj. Mm. One się połączą, zarąbiście. Pyk. I crafting sobie zrobimy jeszcze jeden. Nie chce mi się tego wykopywać. Sobie go tutaj postawimy, super. Aha, ta skrzynka się nazywa y, w ten sposób, dobra. To zróbmy tak, że tu będziemy mieli wszystko, co służy do jedzenia i jest taką rzeczą miękką, że tak to nazwę, a tutaj będą bloki, czyli dirt, drewno, gravel, mm, skrzynka, płotki, woda, niech tu będzie, nie, woda niech będzie tutaj, bo tutaj chyba bardziej ta woda pasuje. Okej. Porządek zrobiony, zwierzętka na swoim miejscu. Y, rozwój, jak widać gołym okiem, rozwój jest ogromny. Do zobaczenia, drodzy widzowie, w kolejnych odcinkach na moim kanale, tej, jak i innych serii. No, do zobaczenia. Cześć!